Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market kropka e u, wyroby mennicze kropka p l, metale lokacyjne kropka p l i skup złota trzysta sześćdziesiąt pięć kropka p l. Firma przygotowała promocję na złotą monetę o nominale dwudziestu franków, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem. Jeśli chcielibyśmy zamknąć ten film błyskawicznie, odpowiedź na pytanie postawione w tytule mogłaby być bardzo krótka. Otóż moim zdaniem należy kupować tylko złoto fizyczne. I to najlepsza rada, jakiej mogę Wam udzielić. Nie oznacza to jednak, że powinniście przestać oglądać ten film w tym momencie, bo mam nadzieję przekazać Wam jeszcze kilka uwag, które mogą okazać się przydatne. Wracając do tematu złota fizycznego i niefizycznego, warto pamiętać, że wszelkiego rodzaju fundusze inwestujące w złoto pośrednio lub replikujące jego zachowanie to papierki albo zapisy elektroniczne, które mogą bardzo łatwo zniknąć, gdy zarządzającemu naszymi środkami powinie się noga. Albo firma, u której zakupiliśmy dany produkt, stwierdzi, że znudziło się jej oferowanie go na rynku i zmusi nas do sprzedaży swoich udziałów. Oczywiście w najmniej odpowiednim dla nas momencie. I nie są to wymyślone historie, bo w swojej karierze inwestora miałem już takie zdarzenia, choć akurat w tym przypadku nie dotyczyło to inwestowania w metale szlachetne, ale w akcje. Oczywiście można próbować inwestycji w fundusze E T F zabezpieczone fizycznym metalem. Ma to taką zaletę, że uwalnia nas od problemu przechowywania złota i zastanawiania się, gdzie je schować. To jednak pozorna zaleta, bo w mojej opinii złoto kupuje się po to, żeby było ono dla nas zabezpieczeniem na przyszłość i na trudne czasy. A jak te trudne czasy nadejdą, to może okazać się, że do środków trzymanych gdzieś tam daleko, w innym kraju, nie mamy dostępu, albo fundusz, co prawda niby inwestował w złoto fizyczne, ale i tak proponuje nam rozliczenie tracącej na wartości walucie fiducjarnej. Zwróćcie uwagę, że dokładnie takie właśnie zapisy ma każdy, nawet uznany za renomowany E T F inwestujący w złoto fizyczne. Nie daje Wam to do myślenia? Skoro wszystkie nasze pieniądze inwestują w złoto fizyczne i chowają je w skarbcu, to dlaczego dopuszczają możliwość wymuszenia na swoich klientach rozliczenia w gotówce? Gdy zaczyna drążyć się temat, słyszymy mgliste opowieści o utracie płynności w momentach kryzysowych, ale co ma piernik do wiatraka? Jeśli za moje pieniądze kupili złoto i schowali je do skarbca, to niezależnie od tego, co się dzieje na rynku, to złoto powinno tam być i można się nim rozliczyć. No chyba że go nie ma. Co więcej, rozliczenie się w fizycznym złocie wchodzi w rachubę tylko i wyłącznie dla dużych inwestorów, bo w przypadku większości takich funduszy jednostkami rozliczeniowymi są sztabki i to najczęściej te o wadze dwanaście i pół kilograma. Nikt tam nie będzie bawił się w wyciąganie ze skarbca naszych kilku, kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu uncji i odsyłanie ich do Polski na nasze życzenie.
Inwestowanie w E T F-y nie jest przy tym bezkosztowe. Przykładowo, jeden z najbardziej znanych funduszy tego typu, Sprott Physical Gold Trust, który trzyma swoje sztabki w skarbcu Royal Canadian Mint, pobiera trzydzieści pięć setnych procenta rocznej opłaty za zarządzanie. Dodatkowo, gdy wychodzimy z inwestycji, możemy poprosić o rozliczenie w sztabkach, ale będziemy musieli pokryć koszt ich transportu do miejsca naszego zamieszkania. Jeśli chcemy mieć nasze złoto trochę bliżej, można zainteresować się funduszem WisdomTree Physical Gold, który trzyma sztabki w skarbcu H S B C Bank w Londynie. Tutaj roczna opłata za zarządzanie wynosi jednak trzydzieści dziewięć setnych procenta, natomiast jeszcze więcej, bo cztery dziesiąte procenta zapłacimy w przypadku szwajcarskiego Z K B Gold E T F. To nie koniec opłat. Żeby mieć dostęp do tych funduszy, musimy mieć konto maklerskie, a tam pojawiają się dodatkowe opłaty i prowizje. Oczywiście biura maklerskie robią promocje i często kuszą zawieszeniem lub zmniejszeniem części opłat. Tyle, że to zawieszenie jest czasowe, a odwieszenie często pojawia się w najmniej dogodnym dla nas momencie. Wszystkie te czynniki powodują, że wracamy do tego, co powiedziałem na samym początku tego filmu. Jeśli kupować złoto, to tylko fizyczne, do którego mamy łatwy i szybki dostęp. Skoro już wiemy tę podstawową rzecz, można zapytać, jakiego typu złoto kupować. Mamy przecież do wyboru sztabki, monety bulionowe, monety historyczne oraz wszelkiego rodzaju ozdoby i biżuterię. Od razu zasugeruję, żeby wykluczyć biżuterię. W jej przypadku mamy dodatkowy narzut związany z pracą wykonaną przez złotnika oraz wartością artystyczną, a czasami historyczną. Są to czynniki trudne do oceny, w związku z tym zwykły inwestor nie powinien wchodzić w ten temat. Co innego, jeśli jesteśmy ekspertami w tej dziedzinie. Ale jeśli jesteśmy ekspertami, to nie oglądamy takich amatorskich filmów na YouTubie jak moje. A jak już odrzuciliśmy biżuterię, to stajemy przed odwiecznym pytaniem: monety czy sztabki? Każda grupa ma swoich zwolenników i przeciwników. Ja preferuję monety i postaram się powiedzieć Wam dlaczego. Po pierwsze, monety, czy to bulionowe, czy historyczne, można wziąć do ręki. Daje to szansę na bezpośrednie dotknięcie złota i nacieszenie się jego urokiem. Sztabki są najczęściej umieszczone w specjalnych i zaplombowanych opakowaniach zwanych certipakami, które na dodatek mają być gwarancją oryginalności i autentyczności. Nie mamy więc bezpośredniego dostępu do złota, ale nagrodą ma być poczucie bezpieczeństwa, że mamy do czynienia z prawdziwym i chronionym produktem. Tyle, że to poczucie trochę złudne, bo właśnie opakowanie jest łatwiejsze do podrobienia niż samo złoto. A mając złoto zapakowane w certipak, nie jesteśmy w stanie do niego bezpośrednio dotrzeć i nie możemy sprawdzić jego autentyczności. Z drugiej strony możemy rozerwać opakowanie i sprawdzić nasze złoto, ale wtedy nie mamy już certipaka. I tak źle, i tak niedobrze. W przypadku monet tych problemów nie ma. Kupujemy je najczęściej w kapslach, a te łatwo się otwiera. Badanie autentyczności produktu jest proste do wykonania nawet przez amatora. Po pierwsze, dostępne są dedykowane linijki, które weryfikują najpopularniejsze monety. Po drugie, sami możemy sprawdzić wagę i rozmiary monety oraz jej reakcję na magnes. Po trzecie, są dostępne darmowe aplikacje na smartfona, które weryfikują monety poprzez dźwięk, jaki one wydają.
Uzbrojeni w te narzędzia jesteśmy w stanie naprawdę bezpiecznie kupować monety. Choć warto nadmienić, że równie ważne jest robienie zakupów w sprawdzonym źródle. Jeśli kupujemy uznanego i renomowanego dealera, który jest oficjalnym dystrybutorem znanych mennic, szanse na zakupy fałszywego produktu są praktycznie zerowe. Dodatkowym atutem monet może być ich uroda. Mamy sporo ładnych monet bulionowych i historycznych o małej premii, dzięki czemu nasz stack może być urozmaicony i po prostu cieszyć oko. Oczywiście na obronę sztabek trzeba nadmienić, że najtańsze sztabki są trochę tańsze niż najtańsze monety bulionowe o tej samej wadze. Różnica nie jest jednak duża i w przypadku wagi jednej uncji wynosi około pół procenta. Dla niektórych może być jednak istotna. Dla mnie urok monet i możliwość zabawy nimi jest warta dopłacenia tych ułamków procenta. Dla innych, szczególnie osób bez żadnego zacięcia numizmatycznego, sztabki będą najlepszym wyborem. Dodatkowo warto wspomnieć, że w przypadku sztabek mamy lepszą dostępność gramatur większych od jednej uncji. Bez problemów i z bardzo małym narzutem kupimy sztabki o wadze pięćdziesięciu, stu, dwustu pięćdziesięciu, pięciuset czy nawet tysiąca gramów. W przypadku monet wybór jest tutaj troszeczkę mniejszy, a narzuty, ze względu na małe nakłady, bywają zauważalnie wyższe. Pamiętajmy przy tym, że choć sztabki nie są tak urozmaicone jak monety, też potrafią różnić się od siebie. Czym kierować się w takim razie podczas ich zakupów? Przede wszystkim sprawdźmy, czy mamy do czynienia z renomowanym producentem. Pełne zaufanie można mieć do znanych na całym świecie mennic oraz firm zrzeszonych L B M A, czyli London Bullion Market Association, co w wolnym tłumaczeniu oznacza Londyńskie Stowarzyszenie Rynku Kruszców. L B M A powstało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w efekcie rozmów i negocjacji prowadzonych między dużymi międzynarodowymi bankami i Bankiem Anglii. Członkiem tej organizacji może być wyłącznie instytucja, która wcześniej została polecona przez co najmniej trzech członków stowarzyszenia. Ponadto podmiot ubiegający się o członkostwo musi wcześniej przez co najmniej rok współpracować z rekomendującymi go podmiotami oraz regularnie przesyłać próbki swoich produktów w celu wykonania odpowiednich badań. W skład L B M A wchodzą instytucje związane z metalami szlachetnymi, banki, producenci sztabek i monet bulionowych, rafinerie, dostawcy usług przechowywania i transportu oraz podmioty wytwarzające biżuterię. Według stanu na koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku słynną londyńską akredytację posiadało ponad siedemdziesięciu producentów złota i ponad osiemdziesięciu producentów srebra. Kilka przykładowych sztabek macie w moich rękach. Przykładowo niemiecki producent C. Hafner bezpośrednio na Certipaku ma informację o przynależności do L B M A. Dla odmiany szwajcarski Argor Heraeus nie ma żadnego odniesienia do L B M A na swoim produkcie, ale na stronie internetowej stowarzyszenia bardzo szybko można sprawdzić, że jest jego pełnym członkiem. Jak już wspomniałem, członkami L B M A są też renomowane mennice. W moich rękach macie sztabkę w wykonaniu australijskiej Perth Mint. Z jednej strony mamy na niej logo tego znanego producenta, a z drugiej strony kangura, czyli symbol Australii, a jednocześnie bohatera ich monet bulionowych.
Podobne podejście zastosowała Royal Canadian Mint. Liść klonowy, czyli symbol Kanady, który pojawia się na monetach bulionowych tego producenta, widnieje także na obu stronach sztabki oraz na samym certipaku. Na sztabkach i certipakach Perth Mint i Royal Canadian Mint nie ma informacji o L B M A, ale łatwo sprawdzić, że obie te firmy należą do tej organizacji. Podobnie jest z innymi znanymi mennicami, takimi jak choćby brytyjska Royal Mint czy południowoafrykańskie Rand Refinery. Znanymi producentami sztabek zrzeszonymi w L B M A są także takie firmy jak szwajcarskie Valcambi czy niemiecki Heraeus. Zakupy sztabek wyprodukowanych przez wspomnianych przeze mnie producentów można polecić więc w ciemno. Nie będziecie mieli żadnych problemów z ich późniejszą sprzedażą. Temat moneta czy sztabka mamy już za sobą, więc możemy przejść do ustalenia, jaką wagę najlepiej kupować. Tutaj nie będę oryginalny i jako najbezpieczniejsze rozwiązanie zasugeruję zakup najpopularniejszych monet jednouncjowych. W ostatnich czasach najtaniej da się kupić wybijaną przez Royal Mint Brytanię i produkowanego przez Perth Mint australijskiego kangura. Ciut droższy jest wiedeński filharmonik i kanadyjski liść klonowy. Jeszcze więcej trzeba zapłacić za południowoafrykańskiego Krugerranda i amerykańskiego orła. Warto tutaj dodać, że dwie ostatnie monety nie są wykonane z czystego złota. Krugerrand ma domieszkę miedzi, a orzeł srebra. Obie monety zawierają jednak równo jedną uncję złota. Każda z tych monet będzie bardzo bezpieczną inwestycją. Jeśli miałbym się tutaj podzielić swoimi osobistymi odczuciami, ja najchętniej kupuję kangura. Nie dość, że jest tani, to jeszcze jest świetnie wykonany, a wizerunek monety zmienia się rok do roku. Nie kupuję orłów, bo są one najdroższe. Choć warto nadmienić, że w skupie potem też mają wyższą cenę. Mający największą tradycję i bity od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Krugerrand, jak na współczesne standardy, ma najgorsze zabezpieczenia przed fałszerstwem, więc to może być uznawane za wadę. Z drugiej strony ma ogromną rozpoznawalność. To klasyk znany na całym świecie. Oczywiście poluję także na okazje i promocje. Bywały momenty, że australijskiego emu od Perth Mint dawało się kupić taniej niż najtańszego kangura, więc nie widziałem powodów, żeby nie urozmaicić swojego stacku. Jeśli w bardzo dobrej cenie kupicie Arkę Noego, somalijskiego słonia, amerykańskiego bizona, chińską pandę czy jakiegoś złotego lunara od Perth Mint, nie musicie się bać takiego zakupu. Kupowanie większych monet lub sztabek też jest opłacalne, bo mają one małą premię i ich cena nie jest dużo wyższa od rynkowej ceny złota, czyli tak zwanej ceny spot. Ale jednocześnie jest problem z ich podzielnością. Trudniej znaleźć potem kupca, bo przecież trzeba jednorazowo wydać znacznie więcej pieniędzy niż na najpopularniejszą monetę czy sztabkę jednouncjową. Warto jeszcze odpowiedzieć na pytanie, co mają zrobić mniejsi inwestorzy, którzy nie mają tylu środków, żeby jednorazowo kupować monety lub sztabki jednouncjowe. Oczywiście są dostępne produkty o mniejszej wadze. Najmniejsze sztabki czy monety mają wagę pół grama, jednego grama lub jednej dwudziestej piątej uncji. Problemem w tym przypadku są jednak ogromne narzuty. Przykładowo sprawdźmy, jak wyglądają ceny jednouncjowej Brytanii w jednym z popularnych polskich sklepów.
Warto nadmienić, że przygotowywałem ten materiał przed wybuchem wojny na Ukrainie, więc podane ceny odbiegają od obecnych, ale dokładne wartości nie są aż tak ważne. Znacznie istotniejsze są premie ponad cenę spot, bo one cechują się znacznie mniejszą zmiennością i pokazują dokładnie to, co chciałem Wam uzmysłowić. Tak więc w momencie przygotowywania scenariusza do tego filmu cena spot złota wynosiła siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt trzy złote. Britania o wadze jednej uncji kosztowała wtedy siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden złotych, a więc była o trzy przecinek jeden procent wyższa niż cena spot. Wariant o wadze pół uncji kosztował trzy tysiące osiemset czterdzieści dziewięć złotych, a więc tutaj narzut sięgał już sześć przecinek jeden procent. Moneta ćwierćuncjowa kosztowała tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych, a więc premia wzrastała tutaj do dziewięć przecinek sześć procent. Jeszcze gorzej było w przypadku malucha o wadze jednej dziesiątej uncji, którego cena sięgała siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a więc narzut dochodził do dziesięć przecinek dwa procent. Może to dealerzy mają tak dziwną politykę i kupując monety bliżej źródła jesteśmy w stanie zmniejszyć premię? Sprawdźmy więc ceny wiedeńskiego filharmonika bezpośrednio w sklepie internetowym Mennicy Austriackiej. Tym razem będziemy posługiwać się walutą euro i ceną spot, która wynosiła tysiąc pięćset siedemdziesiąt osiem euro. Za złotego filharmonika musieliśmy zapłacić tysiąc sześćset trzydzieści euro, a więc trzy przecinek trzy procent powyżej spot. Za monetę półuncjową trzeba było wyłożyć osiemset trzydzieści dziewięć euro, a ćwierćuncjową czterysta dwadzieścia dziewięć euro. Premie wynosiły tutaj więc odpowiednio sześć przecinek trzy i osiem przecinek siedem procent. W przypadku wariantu jednej dziesiątej uncji, którego cena wynosiła sto siedemdziesiąt siedem euro, premia wzrastała do aż dwanaście przecinek dwa procent. Dużo gorzej było w przypadku malucha o wadze jednej dwudziestej piątej uncji, którego cena wynosiła troszkę ponad osiemdziesiąt dwa euro, a to powodowało wzrost premii do niebotycznego poziomu ponad trzydzieści procent. Sytuacja dla drobnych inwestorów nie wygląda więc różowo. Natura nie znosi jednak próżni i znalazło się ciekawe rozwiązanie. Otóż osoby chcące w dobrej cenie kupić złoto o wadze mniejszej od jednej uncji, czyli tak zwane złoto frakcyjne, mogą posiłkować się zakupem monet historycznych. Do wyboru mamy monety stare, ale także ich współczesne bicia, które są realizowane w oryginalnych mennicach. Żeby daleko nie szukać, wspomniana przed chwilą mennica austriacka oferuje dukaty, korony i guldeny. Przykładowo dukat, który jest wytwarzany ze złota próby dziewięćset osiemdziesiąt sześć, waży trzy przecinek czterdzieści dziewięć grama i zawiera trzy przecinek czterdzieści cztery grama czystego złota, czyli ciut więcej niż moneta o wadze jednej dziesiątej uncji. Jego cena wynosiła sto dziewięćdziesiąt dwa euro, co dawało premię równych dziesięciu procent. To zauważalnie mniej niż dwanaście przecinek dwa procent w przypadku wiedeńskiego filharmonika o wadze jednej dziesiątej uncji. Oczywiście monety historyczne i ich współczesne bicia są dostępne nie tylko w mennicach, ale także u wielu renomowanych dealerów. Dobrze szukając i łapiąc promocje, nie ma problemów, aby nabyć je z rozsądnymi premiami na poziomie od czterech do ośmiu procent.
Najpopularniejszy z nich, czyli austriacki dukat, brytyjski suweren czy dwudziestofrankówki z łacińskiej Unii Monetarnej, to bardzo znane i cenione walory. Nie ma żadnych problemów z ich zakupem w rozsądnej cenie, a także z późniejszą odsprzedażą. Są one rozpoznawalne na całym świecie. Co więcej, polując na promocję, możemy zejść z ceną jeszcze niżej. Zdarzało mi się kupować brytyjskie suwereny, dwudziestofrankówki czy polskie monety kolekcjonerskie N B P o nominałach sto i dwieście złotych z narzutami na poziomie tylko od jednego do trzech procent, a więc mniejszymi niż w przypadku popularnych jednouncjówek. Podsumowując, rynek złota inwestycyjnego jest na tyle duży, że każdy znajdzie na nim coś dla siebie i nie będzie miał problemów, aby dostosować bardzo rozsądną strategię inwestycyjną do zasobności swojego portfela. A tematem naprawdę warto się zainteresować, bo nawet mainstreamowe źródła, które nigdy nie były wyjątkowo przychylne metalom szlachetnym, coraz częściej wspominają, że w ramach dywersyfikacji swojego portfela powinniśmy trzymać w nim dziesięć do piętnastu procent środków właśnie w metalach szlachetnych. A jeśli jesteśmy sceptycznie nastawieni do obecnej sytuacji rynkowej i geopolitycznej, odsetek ten powinien zwiększyć się do dwudziestu, trzydziestu czy nawet czterdziestu procent. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się dla Was pomocny. Dziękuję za uwagę i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów, a także rozważenia opcji wsparcia kanału. Do następnego razu. Partnerem filmu jest firma Metal Market Europe, właściciel sklepów Metal Market kropka e u, wyroby mennicze kropka p l, metale lokacyjne kropka p l i skup złota trzysta sześćdziesiąt pięć kropka p l. Firma przygotowała promocję na złotą monetę o nominale dwudziestu franków, którą po wpisaniu kodu moneciarz można nabyć z rabatem.